Cześć, witam Was na, na dzisiejszym vlogu. A dzisiaj prace pożniwne, talerzowanie. Robię talerzówką, robię talerzówką, o, dzwonią. Robię, robię talerzówką, szarka, Grano System, trzymetrowa. Chodzi z ciągniczkiem John Deere'a sześćset trzydzieści M. Na płyciutko, na płyciutko jest ustawiona. Na płyciutko jest ustawiona. Jeżdżę teraz czternaście, czternaście, piętnaście prawie na godzinę. Spalanie mi wychodzi teraz gdzieś w granicach gdzieś koło pięciu litrów na hektar. Także jestem zadowolony. Idzie. Talerzówka jest na talerzach, na talerzach, ee, nie, na łożyskach nie na, niesmarowalnych. Nie było bez sensu za-, zakładanie zwykłych łożysk, żeby, żeby smarować je. Kto to by to smarował? Także od nowości chodzą. Mają już ile, ojeju. siedem lat, sześć, siedem lat. Talerzówka ma jeszcze niesmarowana, te łożyska ładnie chodzą.
Widać, nieźle to sobie radzi. Ja tu kręcę jako pasażer. Ciebie.
Tak.
Na dołku nawet ładnie przeszło.
Ma tam za, tam, za talerzami, za talerzami jest yy, zgrzebło.
Popadało. Tak.
Zgrzebło, co ma, co ma powodować yy, rozrzucenie, rozrzucenie tych resztek, żeby, żeby, żeby wał, żeby wał ładnie równo ugniatał.
Tych resztek i tych grudek ziemi, nie? No, widać, ładnie pracuje, nieźle się spisuje. Jeszcze cię nagram, coś pod muzyczkę może. Coś pod muzyczkę. No i jedziemy.
I'll fly with you. I'll fly with you.